Wielka zmiana w Pepco. Firma ogłasza nową strategię i chce skupiać się na wzroście wartości akcji, ale rynek trochę nie podziela jej entuzjazmu. Polska ma za to skupić się na produkcji amunicji oraz bezzałogowych dronów bojowych i to już brzmi bardziej entuzjastycznie, a przynajmniej takie zmiany w swojej strategii zapowiada Ministerstwo Obrony Narodowej. Spore zmiany były też na akcjach Kruka, które uległy solidnej przecenie. Powstaje pytanie, co takiego wydarzyło się i stało w spółce, że tak szybko wrócił kurs do cen sprzed ponad roku. Zaskakuje, chociaż to chyba nie jest dobre słowo w tym wypadku, również J S W, oczywiście negatywnie. Jastrzębska Spółka Węglowa pokazała swoje szacunkowe wyniki za dwa tysiące dwudziesty czwarty, a w nich stratę EBITDA na prawie sześć i pół miliarda złotych, co jest dość dużym osiągnięciem jak na spółkę o kapitalizacji nie przekraczającej dwóch i pół miliarda. Zdecydowanie więcej powodów do radości mają jednak akcjonariusze Celon Pharma. C P L trzydzieści sześć ma szansę stać się nowym standardem w leczeniu powikłań choroby Parkinsona, a kurs reaguje na to bardzo entuzjastycznie. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest Gospodarczy Przegląd Wydarzeń. W tych odcinkach omawiam dla Was wyłącznie to, co najciekawsze z polskiej giełdy, z polskiej gospodarki, a jeśli interesują Was rynki zagraniczne i gospodarka ogólnoświatowa, to koniecznie zapraszam też do oglądania niedzielnych wydań Finweeka, takich jak o ten tutaj teraz. A my zaczynamy. Partnerem odcinka jest X T B, polski dom maklerski, gdzie możesz inwestować całkowicie bez prowizji do nawet stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. Dzięki X T B możesz również odebrać całkowicie bezpłatnie pełny kurs dla początkujących o inwestowaniu. Jak to zrobić? To już pokażemy na końcu tego materiału. Dołącz do ponad tysiąca dziewięciuset inwestorów w strefie premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie prawie sześćdziesiąt trzy tysiące Waszych subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz. Wielkie zmiany w strategii Pepco. Kurs akcji początkowo je docenił, a potem... no cóż, potem docenił je trochę mniej. Idźmy jednak od początku. Grupa w swojej nowej strategii zapowiedziała wycofanie się z segmentu F M C G i postawienie wyłącznie na markę Pepco jako przyszłościowy format swoich sklepów. W związku z tym Pepco ma zamknąć działalność Pepco Plus na rynkach iberyjskich, czyli w Hiszpanii i Portugalii, i dokonać przeglądu swojej obecności w Niemczech, gdzie wyniki sprzedaży są no bardzo, bardzo słabe. Pepco aktywnie poszuka też sposobów na wydzielenie sieci Poundland, w tym również potencjalną sprzedaż tej sieci komuś innemu, trochę jak wypchnięcie takiego zgniłego jajka gdzieś dalej. W przyszłości podobny los może też spotkać sieć Dealz. Dyrektor generalny Pepco podkreślił, że, i tu cytuję, podejmujemy zdecydowane działania, by skupić się wyłącznie na Pepco i wycofać z segmentu F M C G. Chcemy uprościć biznes, skoncentrować się na wyższych marżach z odzieży i produktów ogólnego użytku, a Pepco pozostaje kluczowym motorem napędowym całej grupy. To prawda i wyniki to potwierdzają, więc firma zamierza wykorzystać swoją silną pozycję i politykę niskich cen do dalszej ekspansji w Europie Środkowo-Wschodniej i w wybranych krajach Europy Zachodniej. Wcześniej wyglądało to trochę inaczej. Wcześniej Pepco próbowało zintegrować działalność swoich trzech marek, Pepco, Poundlandu i Dealza, żeby uprościć trochę model biznesowy, no ale ten pomysł zdecydowanie okazał się być bardzo, bardzo nietrafiony. W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy ta strategia, jak widać po wynikach Pepco, zdecydowanie nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Sprzedaż produktów F M C G negatywnie wpływała na ogólne wyniki finansowe grupy, a to prowadziło do wolniejszego wzrostu przychodów na poziomie całej grupy, niższej marży brutto, wyższych kosztów operacyjnych i ogólnego spadku rentowności. No, padaka. Przynajmniej tak było. Ale teraz spółka zapowiada zmiany i mało tego, zmiany również dotyczące dywidendy, bo Pepco zapowiedziało pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego wypłatę pierwszej w historii dywidendy i zanosi się także na inną formę dystrybucji kapitału, bo Rada Dyrektorów zatwierdziła możliwość skupu akcji własnych do wysokości dwustu milionów euro w latach obrotowych dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. To wszystko jest niemal idealnie skrojone pod zwiększenie wartości dla akcjonariuszy, łącznie z doświadczeniem nowego zarządu. No i rynek w pierwszej chwili zareagował entuzjastycznie na to wszystko. Akcje Pepco w czwartek rosły na giełdzie nawet jedenaście procent w trakcie sesji, ale już sama sesja zamknęła się na niewielkim plusie, a kolejnego dnia kurs zniwelował całą euforię i spadał nawet osiem procent. Obiektywnie trzeba jednak powiedzieć, abstrahując od zachowania kursu, że sama strategia jest sensowna i przemyślana. Problem chyba tylko w tym, że rynek jak na razie nie jest w stanie uwierzyć w faktyczną jej realizację. Mocne załamanie na kursie trafiło też Kruka. Akcje największej w Polsce firmy windykacyjnej notowanej na giełdzie spadły niedawno o piętnaście procent w trakcie zaledwie czterech sesji i znalazły się tym samym na najniższym poziomie od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co tak przestraszyło rynek? Kruk pokazał swoje wyniki finansowe, no i okazuje się, że główna słabość tych wyników wynikała z problemów na rynku hiszpańskim, który pod względem spłat jest czwartym największym rynkiem dla grupy. Kruk napotkał tam poważne przeszkody, ponieważ sektor sądowniczy w Hiszpanii od dłuższego czasu zmaga się ze strajkami i problemami organizacyjnymi. Skądś to znamy. Najpierw protestowali sędziowie, potem inni pracownicy sądów i ta sytuacja się ciągnęła aż do połowy stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Dodatkowo wprowadzono tam nowe regulacje, co dodatkowo wydłużyło procesy sądowe, no i w efekcie Kruk ponosi wydatki, ale nie generuje odpowiednich przychodów, bo nie otrzymuje wystarczająco szybko wyroków, na podstawie których może w ogóle egzekwować swoje należności, czyli realnie zarabiać. Spółka więc tak naprawdę oberwała trochę nie za swoje winy, bo niewiele można poradzić na to, że hiszpański system sądowniczy działał tak, jak działał. Trochę ciężko winić za to Kruka. Oprócz tego rynek chyba napalił się za mocno na wizję tego, że Kruk będzie podbijać szybko nowe rynki. No i tymczasem nowa strategia, którą ogłosił, skupia się nie na podboju nowych rynków, tylko głównie na tym, że firma planuje gruntowną transformację cyfrową, na którą wyda dużo pieniędzy.
No ale w efekcie w przyszłości będzie osiągała z tego tytułu korzyści i będzie bardziej efektywna. Rynek pokazał więc trochę, że jest niecierpliwy i za to, że firma chce udoskonalać swoje procesy windykacyjne, pokarał ją spadkami. Zresztą na pewno nie pierwszy i nie ostatni raz. W długim terminie jednak moje osobiste nastawienie do Kruka pozostaje jak najbardziej pozytywne. Minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz jasno określił, na czym ma się skupić polski przemysł zbrojeniowy. Drony i sztuczna inteligencja. Podkreślił, że Polska musi osiągnąć zdolność produkcji dronów na masową skalę, nie w setkach tysięcy, ale w milionach sztuk. Ukraina pokazała, że to możliwe, tak przynajmniej stwierdził podczas Forum Polskiego Przemysłu Zbrojeniowego. Jego zdaniem bezzałogowce w każdej możliwej formie, latające, lądowe, podwodne, nawodne, muszą stać się filarem polskich sił zbrojnych. Szef M O N-u nie ukrywał, że największym problemem jest tutaj powolność i nieskuteczność decyzyjna w Europie. Krytycznie odniósł się do długich procedur legislacyjnych i administracyjnych, które blokują rozwój obronności. Nie możemy pozwolić na to, by kluczowe inwestycje były wiecznie konsultowane, opiniowane i torpedowane przez biurokrację. Nie mamy na to czasu, tak stwierdził szef M O N-u. Rząd przygotowuje projekt ustaw o strategicznych inwestycjach w bezpieczeństwo, które ma uprościć i przyspieszyć wydatkowanie środków na obronność. Premier Donald Tusk zapowiedział, że dokument może trafić do Sejmu już w najbliższym czasie. Kosiniak-Kamysz jasno wskazał, że Polska powinna stać się też europejskim liderem w produkcji amunicji. No wszystko fajnie, szkoda, że doszliśmy do tego wniosku dopiero trzy lata po starcie wojny, ale lepiej późno niż wcale. W każdym razie na fali tych wszystkich gorliwych deklaracji z rządu, ale też z Unii Europejskiej, o których mówiliśmy w ubiegłym tygodniu w Finweeku, wzrosty na polskim rynku zdominowały podmioty z sektora zbrojeniowego, takie jak na przykład spółka Lubawa, która tylko w ubiegłym tygodniu rosła o trzydzieści trzy procent. Europejski wyścig zbrojeń nie poprawi jednak raczej sytuacji na rynku stali, a tym samym nie pomoże J S W, bo główny problem tej spółki to wciąż koszty i to właśnie one podcinają jej skrzydła. Na czwartkowej sesji było to aż nadto widoczne, bo traciła ona po dziewięć procent, wracając do trendu spadkowego. Ceny węgla koksowego, kluczowego surowca dla spółki, wciąż tkwią w okolicach rocznego minimum, między sto osiemdziesiąt pięć a sto osiemdziesiąt osiem dolarów za tonę. Głównym problemem jest słaby popyt, zwłaszcza z Chin, bo rosnące zapasy stali i słaby popyt wewnętrzny w Chinach sprawiają, że ceny mocno pospadały. Największym problemem spółki, tak jak wspomniałem, pozostają koszty. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego J S W sprzedawało węgiel po osiemset pięćdziesiąt pięć złotych za tonę, a samo wydobycie kosztowało ją już siedemset osiemdziesiąt trzy złote za tonę. Pensje w J S W są wysokie, a zarząd nie zamierza ich ciąć. Do tego dochodzą trudniejsze warunki geologiczne i coraz częstsze podziemne wstrząsy oraz zapalenia metanu, które ograniczają to wydobycie. Mimo pewnej poprawy efektywności, spółka nadal tonie w stratach. Wynik EBITDA za ostatnie dwanaście miesięcy jest wręcz tragiczny i najgorszy od ponad dekady, bo spółka straciła dokładnie sześć przecinek osiem miliarda złotych, a cała jej kapitalizacja nie przekracza trzech miliardów złotych. No to jest naprawdę niezłe W cudzysłowie, osiągnięcie. Więcej powodów do świętowania ma jednak Celon Pharma. C P L trzydzieści sześć ma szansę stać się nowym standardem w leczeniu powikłań choroby Parkinsona. Spółka ogłosiła pozytywne wyniki badań drugiej fazy dla C P L trzydzieści sześć, czyli inhibitora stosowanego w leczeniu pacjentów właśnie z chorobą Parkinsona. To już drugi sukces tej cząsteczki po wcześniejszych wynikach dotyczących schizofrenii. Według prezesa Macieja Wieczorka najnowsze dane nie tylko wzmacniają wartość całego programu, ale także otwierają drzwi do potencjalnej komercjalizacji na globalnym rynku. Badanie C P L trzydzieści sześć było międzynarodowe, było wieloośrodkowe i było kontrolowane placebo. Wzięło w nim udział stu pięciu dorosłych pacjentów, a lek podawano przez cztery tygodnie. Efekt jest taki, że statystycznie i klinicznie widać istotną poprawę, a to pierwsze badanie kliniczne dowodzące, że lek może skutecznie redukować chorobę Parkinsona. Dyskineza, czyli mimowolne, niekontrolowane ruchy ciała, mogą obejmować drżenie, skręcanie się, szarpnięcia lub grymasy twarzy, a Celon Pharma znajduje sposób na to, jak niwelować te problemy. C P L trzydzieści sześć obecnie jest jedynym zatwierdzonym lekiem na dyskinezy w Parkinsonie. Celon Pharma już prowadzi zaawansowane rozmowy dotyczące komercjalizacji swojego leku. W grze są co najmniej dwie duże firmy, a najbardziej prawdopodobny scenariusz to umowa licencyjna z wysoką płatnością upfront, czyli na początku, i udziałem w sprzedaży potem na poziomie od piętnastu do dwudziestu procent. Potencjalne rynki są tu przeogromne, ponad osiem miliardów dolarów dla schizofrenii i prawie pięć i pół miliarda dolarów dla dyskinez. Oba są w dynamicznym wzroście. No, dla porównania roczne przychody Celon Pharmy wynoszą obecnie około pięćdziesiąt milionów dolarów. Więc nic dziwnego, że w środę na otwarciu sesji cena akcji Celon Pharma podskoczyła o ponad osiemnaście procent. To już wszystko w tym gospodarczym przeglądzie wydarzeń, ale pamiętajcie, że niezależnie od tego, co się dzieje na rynkach i w gospodarce, czy dzieje się dobrze, czy źle, to najgorsze, co możecie zrobić dla swojego portfela, to czekanie. Czekając z boku zawsze skazujecie się na pewną wręcz stratę, a inwestując z odpowiednio długim horyzontem można spać spokojnie. No i do inwestowania na start na pewno przyda się dobre konto, najlepiej takie, gdzie nie ma prowizji, a w X T B nie ma prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie i do tego, jeśli w trakcie zakładania konta wykorzystacie kod D N A Rynkow, to otrzymacie dostęp do specjalnie przygotowanych materiałów dla początkujących inwestorów, dzięki którym dowiecie się, jak najlepiej w ogóle można zacząć swoją przygodę z inwestowaniem. No a jeśli też chcecie być bardziej na bieżąco z rynkami, z gospodarką, też ze spółkami i z Polski, i z zagranicy, to pamiętajcie też, żeby sprawdzić wersję premium portalu D N A, gdzie można dołączyć do ponad tysiąca dziewięciuset inwestorów i dostawać prawie codziennie różne analizy, przemyślenia o rynkach i o gospodarce, i o spółkach ode mnie i od całego naszego zespołu. A także macie tam możliwość obserwowania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad trzy i pół miliona złotych, więc są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale gwarantuję, że przede wszystkim jest masa nauki. I to jest jedyne, co mogę zagwarantować. Więcej informacji na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l. Link oczywiście w opisie nagrania, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.